Ciche serce na każdy dzień. Po to stworzyłem człowieka słabym, aby ze mnie czerpał moc. Po to wzbudziłem w ludzkim sercu głód miłości, aby karmiło się moją miłością. Po to uczyniłem ludzi ubogimi, aby opływali w moje bogactwa. Po to stworzyłem was małymi, abyście wszystkim byli we mnie. Krzywdzisz siebie i krzywdzisz innych, jeśli świadomie lub nieświadomie lekceważysz fakt swojej słabości i dar mojej miłości i mojej mocy. Dar mnie samego, którym jestem dla Ciebie. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.